Jeden nam uciekł, ale ja tu dalej widzę pięknych aktorów. Białe koty pod samochodami. Tu jeden, tu drugi. Nie wiem, czy widzicie, ale... Ej, maluszku, gdzie biegniesz? Ja do ciebie idę, chodź tu szybko. Misiuniu. <laughs> Mój kumpel, gdzie uciekałeś? Maluszku, nie poznałeś mnie? Gdzie uciekałeś? Gdzie uciekasz? Żeby tylko Kuleczka nas nie... Żeby tylko... Nie bój się, maluszku, chodź tu. Patrzcie, tam na schodach są dwa białe koty. Tutaj przede mną jest biały kot pod samochodem. I za moimi plecami jest biały kot pod samochodem. Dobra, nagrywam misiulka, co ja robię. Misiulek jest gwiazdą dzisiaj. Pięknie. Teraz się położy. Patrzcie, co robi, jak sobie ziewa. Łowca nietoperzy to jest. Maluszek, żeby nas nie podrapał. O! Łapką mnie szturchnął, ale nie podrapał. Maluszku. Boi się, ktoś idzie. Jakaś pani. Z taką miną, jakbym ją... Ej, no uciekł. Szybko chodź tu. Uciekł mi. Czarownica mi go spłoszyła. Idę do niego. Idę za nim, żeby nie uciekł. Tu jest kicia. Spójrzcie. Ciekawe, czy się zatrzyma w końcu. Łobuzie. Łobuz. Łobuz. Gdzie ja tu mam tą kamerę? Przyjdzie w końcu, co? Mały. Maluszku. Chodź no tu. Patrzcie, łobuza kiedyś nie znałem, ale on z główki wali, jak mnie wystraszył. <laughs> Jak on jest mało delikatny. Masakra. Jeszcze pokażę wam tylko koty. Kolejne. Są tam. To muszą być maluszki, które tu były. Bo one tu były pod schodami. Śmieszne. Dobrze, że je zauważyłem wtedy. Były trzy białe i jeden czarny. Wszystkie tu są w sumie, no. Czyli wszystko się zgadza. Rodzina się powiększyła, gościu ich nie sprzedał, nie wydał. I teraz możemy je podziwiać na kociej ulicy. Malutku, malutki, co robisz? Kupę robi. Hit. Kupę robi. Masakra. Maluszku. Czy kupę mu... Zobaczcie, zakopuję. Zakopuję kupcie. Kupę poszedłeś? Maluszku, chodź. Poszedł. Dobra, jadę do kuleczki jeszcze. Ciekawe, czy będzie. Kuleczka mnie usłyszał, patrzcie. Biegnie. <laughs> Co ty robisz? Mały? No.
Miau. Odpowiadam mu. O, co ci jest? Co tak zawodzisz, malutki? Kuleczka płacze. A patrzcie, co tu się dzieje. Idzie łobuz. Ale nie przyjdzie chyba tu, co? Patrzcie, łobuz to szuka chyba zaczepki, cicho. Jak coś, to go obronię. Kuleczkę. Kuleczka jest pod moją... Kuleczka jest tu. Patrzcie, oko, oko.